Cześć, w dzisiejszym filmie mam dla Was premierowy obiektyw Samyang trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt o świetle dwa zero do dwa osiem, co czyni go bezpośrednią konkurencją dla Tamrona o tych samych parametrach. Zaczynamy. To, co jest super w tych obiektywach, to przede wszystkim ich jasność i ogniskowa. Jasność od dwa zero do dwa osiem i ogniskowa od trzydziestu pięciu do stu pięćdziesięciu, co sprawia, że mamy pokrycie właściwie wszystkich stałek, które moglibyśmy zakładać na przykład przy fotografii portretowej trzydzieści pięć, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, sto, sto trzydzieści pięć. Przysłona w obiektywie, tak jak wcześniej wspomniałem, wynosi od dwa do dwa osiem, czyli jest zmienna. Niekoniecznie może być to komfortowe dla filmowców, jeśli chcą w trakcie filmowania sobie zmieniać ogniskową. Dla fotografów nie ma to aż takiego znaczenia. Konkretne wartości, które zmieniają minimalną przysłonę, to około czterdzieści milimetrów, wchodzimy na dwa dwa, około sześćdziesiąt milimetrów wchodzimy na przysłonę minimalną dwa i pół i kolejna przysłona już jest mniej więcej w okolicy osiemdziesięciu milimetrów, lekko poniżej może. Wtedy wchodzimy już na tą minimalną przysłonę dwa osiem. Podobna zależność jest też z maksymalną przy-, możliwą przysłoną na danej ogniskowej, to znaczy jak schodzimy ze stu pięćdziesięciu milimetrów do osiemdziesięciu, to mamy dostępną maksymalną przysłonę dwadzieścia dwa. Od osiemdziesięciu w dół do wartości sześćdziesiąt mamy maksymalną przysłonę dwadzieścia. Od wartości sześćdziesiąt do czterdziestu, około czterdzieści jest przysłona osiemnaście i poniżej już maksymalna przysłona wynosi szesnaście. Autofocus moim zdaniem zachowuje się bardzo dobrze, jest celny, szybki, śledzi punkt tak samo w trybie fotograficznym, jak i filmowym, więc niezależnie od tego, do czego będziecie wykorzystywać ten obiektyw, to myślę, że pod tym względem będziecie zadowoleni. To, co w szczególności może zainteresować filmowców, to w jakim stopniu ten obiektyw oddycha. To znaczy, jak mocno zmienia kąt widzenia w momencie, kiedy przeostrzamy z jednego punktu na drugi, z, z punktu, który się znajduje blisko, na punkt, który znajduje się daleko. No i tutaj muszę powiedzieć, że jest bardzo dobrze. Tak samo na trzydziestu pięciu milimetrach, jak i na stu pięćdziesięciu milimetrach focus breathing jest prawie niezauważalny. Bokeh, bokeh, bokeh. <clears throat> To, co sprawia, że ten obiektyw może być ciekawą alternatywą dla kilku stałek, jest to, że jest jasny. Ktoś mógłby się zapytać, jak jest z rozmyciem tła. No już odpowiadam.
Ja już odpowiadam, już teraz, już! Jak na obiektyw, który ma nam zastąpić lub być taką alternatywą dla kilku obiektywów portretowych przystało, spodziewamy się po tym, że będzie miał całkiem ładne rozmycie tła. I faktycznie tak jest. Oczywiście największe rozmycie możemy się spodziewać na najdłuższej ogniskowej, na stu pięćdziesięciu milimetrach w świetle dwa osiem, jednak na trzydziestu pięciu milimetrach na świetle dwa zero też jest bardzo przyjemnie. To pozwoli nam robić zdjęcia portretowe całych postaci czy ujęcia zbliżeniowe. Jeśli chodzi o ostrość obiektywu, zrobiliśmy kilka zdjęć testowych. Nie są to profes-, profesjonalne testy, ale zobaczmy, co udało nam się tutaj osiągnąć. Ostrzenie na środek, na w miarę środek, bo na twarz anioła nad drzwiami. Powiedzmy, że detal jest ok, kontrast też w porządku. Jeśli chodzi o brzegi, to widać minimalny spadek ostrości na samych brzegach, ale jest to praktycznie niewidoczne. I zobaczmy teraz zdjęcie na stu pięćdziesięciu milimetrach. Tak samo jak sobie przybliżymy, to widać detal, fakturę ściany i na brzegach może minimalnie spada ostrość, ale naprawdę jest to bardzo akceptowalny poziom, który będzie nam wystarczył do tego, żeby robić bardzo ładne zdjęcia portretowe. Kolejna kwestia, która może być tutaj dosyć istotna dla filmowców, to w jaki sposób pracuje manual focus, czy liniowo, czy dynamicznie. Czy ruch jest powtarzalny? Jeżeli wykonamy ten sam ruch na pierścieniu ostrości, to czy uzyskamy ten sam efekt i wyostrzymy na ten sam punkt? I odniosłem wrażenie, że tak właśnie jest, więc duży plus dla osób, które po prostu filmują. Jeśli chodzi o odległość ostrzenia, to też nie mamy tutaj jakichś fantastycznych parametrów, które pozwolą nam robić zdjęcia typowo makro, bo jest to taki obiektyw, który jest bardziej przeznaczony właśnie do wykonywania portretów. Na najszerszym, na trzydziestu pięciu milimetrach, mamy odległość ostrzenia na poziomie trzydziestu trzech centymetrów, co pozwala mi się zbliżyć właśnie na taką odległość, jak widzicie. Jeśli sobie zmienię na sto pięćdziesiąt milimetrów, to odległość ostrzenia zwiększa się do osiemdziesięciu pięciu centymetrów. Obiektyw składa się z dwudziestu jeden elementów i jest uszczelniony, co możemy poznać po tym elemencie gumowym zaraz przy mocowaniu. Na samym obiektywie mamy tutaj dwa przyciski funkcyjne, do których możemy przypisać sobie dowolną funkcję, na którą pozwoli nam aparat. Tak samo mamy tutaj suwak jeden, dwa, trzy, który może nam przełączać na przykład tryby, w których pracujemy i oczywiście mamy suwak autofocus na manual focus. Jest też blokada, która umożliwia nam zablokowanie obiektywu na trzydziestu pięciu milimetrach, dzięki czemu nie będzie nam się wysuwał podczas transportu. Szkoda w sumie, że nie działa to też na każdej innej ogniskowej, co mogłoby zapobiegać zmianie ogniskowej, przypadkowej zmianie podczas pracy. Średnica filtra wynosi osiemdziesiąt dwa milimetry. Generalnie obiektyw jest bardzo solidnie zbudowany. Jest mieszanką metalu i twardych tworzyw sztucznych. Jeśli chodzi o pierścień ostrości, to moim zdaniem mógłby chodzić trochę z większym oporem. Troszkę chodzi za luźno. Jeśli chodzi o pierścień zmiany ogniskowej, to nie mam tutaj do czego się przyczepić. Stawia taki przyjemny opór, ale jednocześnie łatwo możemy zmienić wartość ogniskowej. Obiektywy tego typu nie są najbardziej komfortowymi obiektywami do pracy z gimbalem, czy do wyważania i do samej pracy na takim stabilizatorze. Jednak udało nam się go wyważyć bez problemu na Roninie R S trzy Pro, który sprzyja takim cięższym zestawom. Na mniejszych zestawach musielibyście sprawdzić sobie wcześniej, czy da się wyważyć. Moim zdaniem też na R S dwa też bez, bez problemu da się wyda-, wyważyć taki zestaw. Oczywiście będzie on dosyć ciężki, więc po dłuższej pracy z takim setupem pewnie będziecie musieli sobie zrobić przerwę na odpoczynek. I podsumowując, obiektyw ten jest mega ciekawą alternatywą dla osób, które nie chcą się bawić w wymianę obiektywów podczas pracy, chcą sobie zaoszczędzić na czasie. Mamy tutaj pokrycie praktycznie większości stałoogniskowych obiektywów, a do tego jasność od dwa zero do dwa osiem robi robotę. Po drugie, dużą korzyścią jest tutaj szybka praca autofokusa, która zadowoli tak samo osoby, które pracują na sesjach portretowych, jak i filmowców, którzy na przykład filmują jakiegoś rodzaju reportaże i potrzebują szybko zmieniać ogniskowe. Minusem może być waga ponad tysiąc dwieście gramów. Po dłuższym czasie, mając taki zestaw w dłoni, czy niezależnie od tego, czy fotografując, czy filmując, może to trochę ciążyć. Dajcie znać w komentarzach, czy bylibyście zainteresowani takim materiałem, który, w którym porównamy ten obiektyw do Tamrona o tych samych parametrach, a tymczasem zostawcie subskrypcję, lajka, dzwoneczek, jeśli chcecie być poinformowani zawsze o nowych filmach, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!